Dzień dobry. Dzisiaj znajdujemy się na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu, e, przy pomniku kombatantów, o którym chciałem dzisiaj Państwu parę słów powiedzieć. E, pomnik ten powstał e, w czynie społecznym w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, więc powstawał jedenaście lat. Tak jak już wspomniałem, powstał w czynie społecznym i został ufundowany, zbudowany przez członków koła ZBOWID, e, osiedli Kleczków i Wrocław Psie Pole. E, pomnik ten posiada również e, głęboką symbolikę. Tak jak Państwo widzą, ma on kształt trzech ko- kolumn stojących i jednej leżącej. Trzy kolumny stojące symbolizują e, martyrologię obozów e, koncentracyjnych, obozów zagłady, ruch oporu oraz siły zbrojne. Natomiast jakby w centralnym miejscu mamy na takim owalnym postumencie sta-, e, umiejscowioną e, podobiznę, odzwierciedlenie Krzyża Walecznych, e, wzór tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. E, Na wersie widać napis na polu chwały, datę oraz wykutego orła, natomiast z tyłu na rewersie widzimy miecz oraz napis walecznym. E, Pomnik ten umiejscowiony jest w kwa-, na w kwaterze, na kwaterze, w kwaterze numer sto dziewiętnaście Wrocławskiego Cmentarza Osobowickiego, także każdy, który odwiedzi to miejsce, na planie bardzo łatwo namierzy sobie ten, ten obiekt, który od najmłodszych moich lat, jak tylko przychodziłem na cmentarz do dziadka, to zawsze wzbudza moją ciekawość. Tyle ode mnie, dziękuję bardzo.